Lunes 12 de septiembre 2022. Son las 7:40, 6:40 en Canarias. <laughs> Poniedziałek, 12 września 2022. Jest godzina 7:40 rano, 6:40 na Kanarach. Czas na aktualizację. Wracam do nagrywania na YouTubie. No i podejrzewam, że jest to dość wyczekiwana aktualizacja, bo w piątek na Facebooku oświadczyłem, że zakończyłem współpracę z Prince. Także teraz jestem jeszcze na Majorce. Jutro wylatujemy z rodziną. Jutro wylatujemy, a w niedzielę lecę do Kanady. No i plan oryginalny był taki, że w niedzielę przylatuję do Kanady, w poniedziałek jadę się wpakować do traka i we wtorek chciałem zrobić jakiś kruciak i w czwartek, piątek długą, długą trasę, prawdopodobnie British Columbia. No ale jak się okazało, ja tak zawsze do nich dzwonię najpierw 2 tygodnie wcześniej, później tydzień wcześniej, żeby mi dać znać, że jadę, żeby przygotowali traka mojego. No ale okazuje się, że nie mam traka. No i tam zaczęło się w piątek, nie? Dzwoni do mnie, tak, tak, masz traka, no ale to już nie jest ten, co miałeś. No mówię, okej, jakiego mi dajecie? Też z serii 269, tam chyba z 10 numerów wyżej, czyli tak naprawdę z tego samego, no ale ja podejrzewam, że to już jest trak, który ma tam swój przebieg 800-900 tysięcy może. No i okazało się, że mój trak poszedł dla podwójnej obsady, no ale w sumie ja nie mam z tym problemu, bo to nie jest mój sprzęt. On sobie może robić z tym, co chce, ale od samego początku w pracy w Prince przyzwyczaili mnie do jednej rzeczy, że każdy ma swój ciągnik. I jak szedłem na wakacje jeszcze bordowym, to wtedy była mniejsza firma, bordowy cały czas jeździł, nabijali tam nim przez 2 miesiące z 50 tysięcy kilometrów, ale później jak już wracałem, oni zawsze mówili, zadzwoń dwa tygodnie wcześniej, jak będziesz wracał do roboty i ten trak do ciebie wróci. Tak zawsze było. Z bordowym, z czerwonym, z niebieskim, a niebieski, no nawet go nie ruszali przez ostatnie 2 lata, jak byłem na wakacjach, więc ja sądziłem, że on już tam ma pod pół miliona, no że już tak zostanie, nie? Że nawet bo go nie będą używać. No ale okazało się, że zabierają go. Więc ja to sobie tak zakończyłem rozmowę, nic nie powiedziałem i tak poszedłem sobie właśnie na plażę, tutaj na Majorce, wypiłem piwo, pomyślałem i pod wpływem emocji powiedziałem, że nie, to ja tyle serca wkładam w tego <laughs> traka, tyle nocy, które spałem w upale z otwartymi oknami i jeszcze kupiłem za własną kasę agregat, żeby on tak mnie potraktował. Więc napisałem w piątek list, że Na tym kończy się współpraca, że dziękuję za te wszystkie lata wzajemnej współpracy, ale w tym momencie musi skończyć. Odpisali, że akceptują moją rezygnację. Powodzenia. Później sam właściciel do mnie napisał, to już w Montrealu była chyba 8 wieczorem, no, że dziękuję za tyle lat współpracy. No i teraz wam powiem, co będzie. No, ja już złożyłem, skontaktowałem się z trzema firmami. Na razie od jednej dostałem odpowiedź, ale to jest taki jakiś czeski film i ja coś podejrzewam, że to nie wypali. No ale to fajna była firma, bo ona jeździ tylko na Kalifornię, głównie na izotermię i mniej na chłodni i robi ładunki częściowe, ale kierunki tylko zachód i tylko Kalifornia i nie ma zachodniej Kanady. Tylko że no, dostałbym jakiegoś sprzęt starszy, ale w manualu. Dostałbym sprzęt z 2016 International. Dobra, ale to jest szczegół. No, wiadomo, że pokłóciłem się z Princem o ciągnik, ale to tak naprawdę był tylko pretekst, bo ja nie mogłem się doprosić od nich już od dłuższego czasu kierunków, które chcę. <clears throat> I praca wygląda tak, że mi się to już nudziło, nie? Więc to był tylko tak naprawdę powód. No i teraz jestem świadomy tego, że będę zaczynał w innej firmie gdzieś od nowa. Nie dostanę jakiegoś wypasionego traka, to nie o to chodzi. Chodzi teraz mi bardziej o kierunki i o pracę. A mi znajomi mówili, żebym przemyślał, bo jednak masz dużo wolnego, ułożysz sobie. No ja jak pójdę do firmy, to teraz tylko na moich warunkach, nie? No więc mam też taką opcję, żeby... Dzisiaj to jest takie... Jestem niezdecydowany. Z jednej strony chcę jeździć na Kalifornię, ale z drugiej strony wolałbym jeździć do BC i wracać z BC przez Kanadę. Że jeżeli uda mi się wyhaczyć taką firmę, że będę jeździł w tom i z powrotem przez Kanadę, to pójdę do niej. Mam dość przekraczania granic i tego całego BS związanego z tym. No i tak, no. Trzecia firma też właśnie taka jest, CAT w Quebecu. Ona też ma dywizję, że jeździ tylko po Kanadzie. No i mam jeszcze opcję, taką pewną opcję, że pójdę pracować na flatbedy, na platformę. Tutaj ludzie jogę uprawiają. Może podejdę trochę dalej. To więc mam taką opcję jeszcze, że pójdę na flatbedy i będę jeździł wypasionym jakimś tam klasykiem amerykańskim. Tam mają Kenworthy i Peterbilty z manualną skrzynią biegów. Mi teraz najbardziej chodzi o to. Manualna skrzynia biegów i kierunki, które chcę. No i jeszcze jest ta firma TransX. To by było w sumie najlepsze rozwiązanie, bo oni mają, to jest potężna korporacja, oni mają tylko Kanadę, ale mają też całe Stany. I można, prawdopodobnie wysyłają singli też na całe Stany. Prince notabene od nich brał ładunki z San Diego. Także, no nic, zobaczymy, która odpowie. Wiecie, w Kanadzie to tak przez maila za bardzo nie działa, to trzeba być na miejscu. Także plan jest taki, że w niedzielę, w przyszłą niedzielę wsiadam w samolot, w poniedziałek biorę się za szukanie roboty. I to wiecie jeszcze, co może być, bo to już nie jest pierwsza sytuacja, kiedy kierowca odchodzi z Prince'a. <laughs> No w ogóle dopisała do mnie była spedytorka, która też była prawie że córką w nawiasie tego właściciela, a później się rozstali, bo coś mu nie pasowało. U nas tak jest, jak jemu się coś nie podoba, to on będzie gnębił tą osobę. No i chciał mi pokazać jego pewnie niezadowolenie, że biorę z dużo wakacji i dał mi starszy ciągnik, znaczy ciągnik nie mój, tak? A wiecie jak to jest, no jak się dba. No nieważne, tam napisali do mnie, później jakaś spedytorka z biura do mnie napisała, że no szkoda, że odchodzę, ale dowiedziałem się od niej parę ciekawych rzeczy. <laughs> Koleś, który u nas był spedytorem na Montreal, Toronto, już go nie ma. Co mnie bardzo zdziwiło, bo myślałem, że on już tam się wczuł w tą firmę, już 2 lata pracuje, odszedł. 3 osoby z biura odeszły, także no, to się zaczyna robić korpo. No. I do czego zmierzam? Jeszcze będzie tak prawdopodobnie, chociaż no mogę się mylić, ale historia pokazała co innego, jak mój kolega Turek, który jeździ ze mną ten co lata. On też kiedyś się pokłócił z szefem i odszedł od Prince'a. Jeździł chyba z 5 miesięcy w innej firmie i przez miesiąc non-stop do niego <laughs> wydzwaniał nasz właściciel, żeby wrócił i tak dalej, aż <laughs> zablokował jego numer telefonu, ale ostatecznie wrócił. Także ja tak sobie myślę, że to jeszcze do końca nie jest rozegrane, że jak ja wyląduję w tej Kanadzie, bo oni wiedzą, że ja przylatuję w niedzielę i chciałem iść do roboty 20. Przylatuję 19, a chciałem iść do roboty 20, tak. To się może jeszcze zmienić i jeszcze będą dzwonić do mnie, nie? No ale to ja wtedy im powiem. Chcecie, żebym wrócił? Już pal gumę tym trakiem, ale Kalifornia musi być. To będzie mój warunek. Jak nie, no to po co ja mam tam jeździć? Jak się tylko będę może nie męczył, ale to już była tak w pewnym sensie stagnacja. Zresztą to było widać na moich blogach, nie? Że no te same trasy, okej, wszystko fajnie, ale to zaczyna siadać na łeb i dlatego coraz częściej takie przerywniki robiłem, nie? No, ale teraz dalej będę to samo robił, co robiłem. Może sobie posiedzę trochę w domu, ja mi się do pracy nie śpieszy, to nie jest tak, że ja mam jakieś parcie finansowe, bo mogę nie pracować przez rok teraz i będę miał co jeść. <laughs> Może sobie pójdę <laughs> pracować na miasto w jakiejś firmce, obok mnie jest pełno firm transportowych w Anjou, gdzie bym mógł teoretycznie 10 minut piechotą iść i być codziennie w domu. Mogę jeździć na wózku, no mogę cokolwiek, nie? Także na razie jestem bezrobotny, na wakacjach i będę myślał, co dalej. Dobra. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, ale pamiętajcie, trzeba się szanować, bo tyle pracy, co włożyłem w dbanie i to w ogóle ja, po co mi dawał ten ciągnik? Ja już bym został z tym brązowym mułem i bym go cały czas miał i by był święty spokój. Dał mi, i dlatego zawsze nigdy nie chciałem nowego ciągnika w Prince'ie. Dał mi nowy? Okej.
Po co go odbiera? Mógł go używać tak jak zawsze było. Ja miałem w Prince'ie w sumie ile? Takich głównych ciągników 3. Bordowy, czerwony i niebieski. No tam były jakieś przejściowe, jak była awaria, ten brązowy muł też był przejściowy, ale to tak naprawdę miałem 3 ciągniki przez 11 lat, czyli cały czas miałem te same. I one zawsze do mnie wracały. O to chodzi. Także napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie wszystkim. No i nic. Powiem wam, że na Majorce jest fajnie, bardzo fajnie. Tylko trzeba w dzień robić siestę, bo jest upalnie. Ale te upały się niedługo kończą, <laughs> akurat my wyjeżdżamy. Taki to był typ aktualizacji. 12 września 2022. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję wam za uwagę i następny odzew z Kanady. Pa!